Siemanko, z strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj znowu otwieranie ptaków. Bo często teraz nagrywam otwieranie ptaków, bo już nie ma za bardzo nagrać, bo wiecie, zima i ten, ale najpierw tutaj papuszki. Wam pokażę, tutaj sobie żyją ładnie wszystkie. Mróz dzisiaj ostatni dzień na szczęście, takie duże i będzie można normalnie już tę wodę lać wszystko, bo nie będzie zamarzać. To wam pokażę, jak dzisiaj fajnie wygląda ten mróz. Taka szać jest i fajnie wygląda na tych siatkach, na drzewach. Dobra, to tutaj na razie nie ma wody, bo specjalnie wylałem, bo to jest plastikowe, żeby nie pękło, jak będę odmrażał, więc po prostu naleję zaraz wody. Kaczkom zaraz tam odmrozimy. Teraz tylko muszą jeść ziarnka, bo śrutu nie daję, no bo on tam cały twardnieje przez ten mróz i dopiero tam za 2-3 dni im dam, jak będzie na plusie. Jeśli już na pewno to tam zmiękcieje. Dobra, to wam otwieramy już te feniksy, pawie i bażanty. Śnieg tak pruszy, ale otworzę je, niech se pochodzą. Chyba że tak zacznie mocniej padać, to je zamknę, żeby się nie rozchorowały czasem. Dzisiaj jeszcze mróz duży, bo minus 8 jeszcze teraz jest. No ale od jutra już ma być na plusie, od jutro tylko 2 stopnie na plusie, ale później po 8, 6 stopni, więc znowu Wigilia będzie jesienna, nie zimowa. Jak zawsze, tak można powiedzieć. A u mnie w Wielkopolsce tak zawsze jest, nie wiem jak tam u was w różnych województwach, ale w Wielkopolsce tak zawsze. Może przed świętami zawsze jest biało, ten, a na święta zawsze. Feniks już chce się napić, zaraz mu naleję oczywiście po odcinku. Bażanty nie chcą wyjść, to pójdziemy do kaczek. To tylko... A dobra, to otworzę i zaraz im odmrożę po prostu znaczy no zrobię cięcie i to odmrożę, a najpierw otworzymy je. Dobra. Kaczuszki. Wszystko. To trzeba uważać, bo tu lód jest i teraz nie widać go i żebym się nie poślizgnął. Na pewno chcą już śrutu, no ale ziarnkami muszą jeszcze wytrzymać te 2-3 dni. I będą jeść później sobie śrut, bo wiem, że chcą, bo lubią bardzo, no ale trzeba poczekać, bo bez sensu codziennie lał i codziennie twardnieje, będzie z tego gówno, a nie jedzenie. Bażanty nie wychodzą, zaraz tam zobaczymy do nich. Ten kogucik mi się wydaje, że zdechnie, bo on taki się robi lekki i wszystko. Więc trzeba będzie kupić nowego na wiosnę, prawdopodobnie.
Feniksy czasami tam zniosą jajko raz na tydzień. Wiadomo, teraz jest zimno, no to nie będą codziennie znosić. Wystarczy tam jeden raz, no tak, teraz już kwoki nie siadają, bo nikt teraz już tylko szałoty znoszą jajka tam czasami. Znaczy tam fajnie wygląda na odcinku, no już widać takie białe drzewa. Dwa henki se chodzą. Feniksy też pawie. Dobra, to ja zrobię cięcie i odmrożę tą wodę i zaleję nową. I zaraz się widzimy. Jednak nie dam rady tego odmrozić, takie zamarznięte, więc po prostu naleję na to, na ten lód. I po prostu po południu znowu i naleję po prostu i będą miały tak, no bo nie da się po prostu. Popróbowałem kijem wszystkim. Tam jeszcze pokażę chwilę feniksy i pawie, pokażę wam te bażanty. Nie chcą wyjść dzisiaj. Za chwilę do nich wejdziemy. No tu są trzy, a to jeden gdzieś wyszedł albo siedzi w gnieździe. A tam jest, widzę ogon. O, tam. Dwa samce, dwie samice, musimy niedługo samca jednego sprzedać, no bo dwóch nie, bo będą się później bić i wszystko. Dobra, to teraz już pójdziemy do kochinów i do szabo. Nie będziemy ich otwierać, ale po prostu wam pokażę je. Więc... Dobra, tutaj mam kochiny. No i nie będę ich otwierał, nawet tego nie otworzę, bo próbowałem i nie otworzę tego, takie zamarznięte te drzwi, więc dzisiaj jeszcze w kurniku, jutro się otworzy. Jutro będzie na plusie, aż no nawet wychodziły dzisiaj, tylko mówię, nie da się otworzyć. I mówię, no. Na szczęście choroba się już zakończyła. Ta taka jest trochę, jest taka, wiecie, gorsza. Tak oddycha. Nie łapie powietrza, tylko tak oddycha ciężko. No i ta kurka jeszcze taka jest trochę gorsza, no ale może wyzdrowieją, mam nadzieję. Trochę zdechło, bo tam chyba zdechły. Pięć kurek zdechło niestety. Nie, cztery. Cztery kurki, jeden kogut. Ten niebieski kogucik, ten taki, no ten chory, taki on już był od początku chory, taki miał kręćka czy coś. No i kurka biała zdechła, blueberry, ta taka niebieska, jak ktoś tam pamięta. I dwie żółte. Szkoda bardzo, bo miały te wszystkie kury zostać, aż jedna miała być na sprzedaż, no i reszta miała zostać. Więc no niestety, no ale no co zrobimy. Teraz już na sprzedaż jest ten kogucik wystawiony i ta kurka, ta parka jest wystawiona na sprzedaż. Niedługo będzie ten kogucik na sprzedaż, bo już zaczyna piać, deptać. Tak samo, który tam kogucik jeszcze tam pod grzędą, tamten. No jeszcze jakaś kurka pójdzie na sprzedaż, najprawdopodobniej z żółtych albo z jakaś tam inną. No zobaczymy jeszcze, no bo teraz trochę się pomniejszyło to stado. Teraz jeszcze pójdziemy do szabo.
Niestety nie będzie lęgów u Szabo, bo dzisiaj miałaby lęk ta kurka, tamta czarna, ale wczoraj zeszła z jajek, bo w czwartek już zeszła jakby, ale jeszcze usiadła później, jak ją włożyłem, bo babcia otwierała kury i jej nie zapomniała ją zakryć. I chodziła 3 godziny i pewnie ją kury cały czas ganiały i coś i już nie chciała siedzieć później i ją wszedłem, to posadziłem i usiadła, no ale tak siedziała po prostu, jakby ja jajko znosić, a nie siedzieć na jajkach. No i później na drugi dzień i wczoraj właśnie i w piątek siedziała jeszcze, a wczoraj właśnie już przyszedłem, już chodziła, jajka lodowate, całe osrane i już nie chciała siedzieć, no to wywaliłem tak, jak już były obumarłe. Były tam same białe i czarne, ale no zawsze coś byśmy tak wychowali. Znaczy no czarne to były kochinki i białe szabo na pewno. No ale co zrobimy, no. U szabo na szczęście wszystko zdrowe, nic nie było chore, cały czas wszystko jest zdrowe i oby tak zostało. I no. <coughs> I no, te jajeczka tam znoszą chyba dwie kurki, ta niebieska właśnie i chyba nie no więcej chyba znosi, znaczy no powinny znosić ta niebieska, porcelanowa, biała i niebieska tamta i chyba lokowana, bo mają takie grzebienie do znoszenia jajek, takie mocno czerwone, no ale chyba tylko znosi ta, bo tam raz na 2-3 dni jest jedno jajko, więc raczej 3 nie znoszą. No więc koguciki są 4. Znaczy no ten tylko jest dlatego, no bo on nie ma tego oka, nie? No to nie będziemy go specjalnie zabijać, jak sobie dobrze radzi, depta, pije, je, pije. To sobie będzie tutaj dożywotnie, nie goni kogutów, nie zgania kogutów, no to po prostu żyje. Ten zostanie na jeden rok, potem nasz z lęgów, no i lokowany, niebieski, nie? Ten niebieski tam jest, tam. Widać po grzebieniu, <laughs> tam. No. Więc zobaczymy, jak będą się gonić mocno, to pójdzie na sprzedaż najprawdopodobniej lokowany, albo ten niebieski. Zobaczymy. Bo ten zostanie, no, bo taki jest przepiękny. <laughs> On jest tak jak ta powinna być. A to nie jest, to jest jakby splash, kogut ma inną trochę barwę, jakby tą splash. Bo koguty zawsze trochę inaczej mają niż kury. No chyba, że są całe białe lub czarne, to tak samo, no ale jak są jakieś splash, niebieskie coś, to też mają trochę inne odcienie tych kolorów. No i te, co przyjechały do nas tam miesiąc temu, czy tam więcej nawet, te dwie kurki, to ta niedługo może tak za miesiąc zacznie jajka znosić, bo taki już widać czerwony grzebień się robi i coraz większy. Ta niebieska wiadomo, ona jest młodsza, więc ona tam jeszcze trochę, z 2 miesiące, 3. Ale tamten też mówię, może z miesiąc, może zacznie. W tym kurniku chyba dzisiaj lekko przymroziło też, bo u kochinów tak lekko jest zamarznięta woda, a tam tylko tak palcem się ruszy, to od razu ten, ale już jest lekko. U kurczaków raczej nie, bo tutaj raczej nie. A te kurczaczki, no właśnie kurczaczki od razu jeszcze pokażę, jak już tu jesteśmy. Wam pokażę, co tam się zmieniło. Muszę wygnać te z odchowalnika, bo się siedzą.
Tutaj cały czas jest ten jeden kogucik. On już by mógł chodzić po dworze, ale jeszcze niech sobie będzie z tą kurką. Bo jeszcze jajka nie zniosła, to nie sobie chodzą. No to się nic nie zmieniło, bo cały czas był jeden, znaczy no, było więcej kiedyś, no ale pozdychały. Tutaj jest cały czas, znaczy no było 6, jest 5, ale to już zamówiliśmy na odcinku, no bo wylęgło się 6, ale jeden tam był niewyrostkiem, a reszta się ładnie trzyma. Dwa czarne, jeden taki, nie wiem, kuropatwiany czy jakiś i dwa jarnobiate. Ładnie rosną, kurka ładnie chowa, więc bardzo dobrze. Się cieszę, bo może się wychowają, bo wiadomo, w zimę trochę lepiej chyba się zawsze chowają, bo zawsze tam nam są bardziej takie zahartowane jakby. Nam zawsze się w zimę lepiej chowają, bo w zimę rzadko lęgliśmy, ale jak lęgliśmy, to mało się lęgło, bo na przykład po jeden, dwa kurczaki, bo wtedy było same zalężenie, ale zawsze coś się lęgło i zawsze się wychowało to wszystko. Więc no, taka był jeszcze lęk jesienny, znaczy cały czas jest jesień jakby, no ale to był jesienny, bo w listopadzie 18. To dzisiaj akurat mają miesiąc równy. A nie, ona 20 się lęgły listopada, no to za 2 dni będę miał miesiąc. Więc już bardzo ładnie widać urosły. Kurka, mówię, ładnie chowa, więc dobrze, bo pierwszy lęk tak sobie chowała, a się no wychowała tego kogutka, jedną kurkę z kochinów. Ale no. Też tam jest jeden u kochinów kurczaczek, tam też kogucik niebieski. Tutaj jeszcze se stoją. Ale nie wiadomo, czy jeszcze coś będzie z kurek na sprzedaż oprócz tej czarnej, bo ta czarną sprzedamy, ale więcej nie wiem, co będziemy sprzedawać. Bo mało, trochę, aż mało, no. Zdechło nam 4, ale no. I to jest ten kogucik niebieski. On też niedługo może już wyjdzie tutaj do tych kochinów wszystkich, bo też już jest dosyć duży, bez kwoki już jest, więc... Ale mówię, tylko trzeba poczekać też trochę, bo te będą go dziobać, bo już raz spróbowałem i tak go dziobały, że lepiej niech tam jeszcze sobie pobędzie. Więc mówię, na szczęście już jest koniec choroby, aż no mówię, no tylko ta jeszcze jest trochę chora i ta żółta. Więc mam nadzieję, że już wyzdrowieją albo ten i będzie spokój, bo też planujemy nowe nabytki, nie wiem, czy przed świętami, czy po świętach, zobaczymy. No. Więc koguciki na szczęście się już polubiły, aż polubiły, no. Ten już go prawie w ogóle nie goni, tam wiadomo, czasami go pogoni lekko, no ale tak to się nie gonią na szczęście już za bardzo.
Ten kogucik, jeszcze mówię, 4 koguciki będą na sprzedaż. Ten właśnie, ten, nie wiem, czy to jest barwa, czy to jest srebrzyst, nie, srebrzysta, nie, jak już to złocisto szyi, coś takiego. Jarzębiaty, ta blokowany, nie, blokowany. Ten właśnie jakby, no taki burszynowy jakby, tak samo ten jeden też taki jest, nie wiem, gdzie on jest teraz. Gdzieś sobie chodzi chyba tam gdzieś pod tymi schodkami. O, tam jest, koło tamtego kogucika. I no i ten, nie, ten dorosły. Są na sprzedaż. Znaczy na razie tylko jest wystawiony ten kogucik niebieski z tą kurką, bo więcej na razie nie wstawialiśmy, bo nie ma po co. Ale no, wystawiliśmy i niech będą. Teraz też wczoraj papugom dałem te owocki jeszcze te zawieszane. Jeszcze chyba 3 paczki tam zostały na szczęście, więc tam dostają raz w tygodniu. Po prostu na przykład teraz wczoraj dostały chyba w sobotę. No wczoraj dostali, no czyli w sobotę, to teraz dostaną, nie wiem, w czwartek czy kiedy tam. I no. Teraz się nie niesie, nikt u kochilów nie niesie niestety. Tam teraz mają przerwę, aż no wiadomo, ta choroba i teraz zimno, to tym bardziej nie chce im się nieść. Tam u szabo tam, co mówię, tak raz na 3 dni może jest jajko. Brahmy też nie znoszą już chyba z miesiąc i a Feniks tam też raz na tydzień jest jajko, nie na 3 dni, tylko na tydzień. I one niestety jeszcze się nauczyły w kurniku coś jajek, tylko na dworze, albo znaczy w kurniku czasami gdzie byle zniosą mnie w gnieździe, albo tak samo na dworze. Ale ta kurka się daje, że wyzdrowieje, bo ona tam jeszcze mówię, tak ciężko dycha, ale jest ciężka, ładnie je, pije, więc no, tylko mówię, mam nadzieję, że wyzdrowieje. Jutro na dwór wyjdą, to <laughs> se pochodzą, bo dawno, chyba już cały tydzień chyba teraz w kurniku siedzą, bo teraz śnieg leżał i wszystko się bały one tam na śnieg, się boją wychodzić zawsze. Jak je się raz wypuściło, to już latały i tak nie wychodziły na dwór, to... A może nawet lepiej na te mrozach nie chodziły, na te minus 10. Może lepiej. Dobra, to chyba już będę kończył ten odcinek, bo już za bardzo nie ma co pokazywać. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!